Witam serdecznie ponownie. 2 dni się nie widzieliśmy, dzisiaj jestem w Amsterdamie. Mam nadzieję, że mnie słychać. Spróbuję jeszcze głośnić. Ok. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę wcześniej transmisja na żywo, troszeczkę szybciej ten live, dlatego że nie znajdę w Amsterdamie lepszego miejsca niż to, żeby z wami porozmawiać, żeby wam pokazać panoramę. 100 metrów w górze, wieża nazywa się Adam Lookout. Rewelacyjny taras widokowy. Cały Amsterdam widać po horyzont. Zresztą przed chwilą próbowałem wam taką panoramę zrobić. Co tutaj na tej wieży jest? No, przede wszystkim platformy do oglądania, ale jest też bar, leci rozrywkowa muzyka, można się poopalać. Przyjeżdża tu i przychodzi bardzo wiele ludzi, żeby zobaczyć, żeby zrobić sobie tutaj pamiątkowe zdjęcie i żeby obejrzeć całą panoramę. Są tu jeszcze inne atrakcje, zobaczcie. Jest taki duży czerwony koń, na którym ludzie sobie robią zdjęcia. Jest naprawdę duży. Ale największą atrakcją tego miejsca są huśtawki, które wysuwają się poza budynek i można się pobujać za jedyne 5 euro przez chwilę. Zobaczcie.
Yeah. I just make sure people know how ridiculous your mind works.
Przy okazji panorama Z drugiej strony,
I wonder what she's gonna end up seeing because she's like, make it from here. I'm like, okay, sure, but what if she's on the other side of it?
If that's the case, you have to run down and run round.
Yeah. Oh, if she's in the middle, then it's gonna be a bit hard. Yeah, she's like, yes.
jak widzicie, chętnych nie brakuje za 5 euro. Dosłownie chwilę to trwa. Kilka bujnięć. A nie wiem, czy to wystarcza, nie próbowałem, nie wchodziłem na to. Stwierdziłem, że nie jest to warte. Ludzie sobie tu odpoczywają, obserwują, oglądają, patrzą, jak panowie robią lody. Korzystają. Słuchajcie, wczoraj byłem w małej mieścinie, ale bardzo klimatycznej, Amersfoorcie. Amersfoorcie, tak. Bardzo fajne miasteczko. Spokojne, życie toczy się w zwolnionym tempie. Przepiękne stare miasto, przepiękne alejki, fajne sklepiki, uprzejmi, bardzo kulturalni ludzie, pomocni. Rewelacja. Dzisiaj tu w Amsterdamie nie jestem w stanie zwiedzić wszystkiego, co bym chciał, nie jestem w stanie zobaczyć wszystkiego, co bym chciał, ale skorzystałem już z wielu rzeczy. Na przykład pływałem po kanałach Amsterdamu łódką. Rewelacyjne przeżycie, prawie jak w Wenecji, bo wiecie, że Amsterdam to druga Wenecja. Całe miasto położone jest na wodzie, poprzecinane wieloma kanałami i wiele osób porusza się tymi kanałami. Są łódki, są małe motorówki, są rowery wodne, z których można korzystać i Amsterdam w ten sposób zwiedzać z pozycji wody. Przepięknie to wszystko wygląda. Wielkie miasto, ruch. Jeżeli byście chcieli tu przyjechać, to 3 dni to jest minimum i musicie sobie dobrze zaplanować, czyli usiąść, znaleźć w internecie najlepsze miejsca, które chcecie zobaczyć, zobaczyć, jakie to są odległości i dopiero można wtedy planować, co chcemy zobaczyć, żeby czasowo się zmieścić. Ale 3 dni to jest minimum. A ja tu jestem dzisiaj od samego rana, w związku z tym, że nocowałem niedaleko od samego rana, o 9 godzinie już tutaj byłem, więc mogę pokorzystać. Jeszcze mam parę rzeczy do zobaczenia, więc do kolacji na pewno się wyrobię. Pod spodem, schodząc w dół, jest jeszcze taki bar z przeszkloną, zamkniętą platformą widokową. Świetnie, świetnie to tam wszystko też widać. Nie trzeba tu być na zewnątrz w tym hałasie, tylko można sobie popatrzeć w innym miejscu. Pokażę Wam jeszcze.
Moja przygoda tegoroczna pomału zbliża się do końca. Jutro rano wyjeżdżam już i będę w Niemczech. Nie wiem jeszcze w jakim mieście, jeszcze nie zdecydowałem. Jeszcze nie wybrałem, gdzie pojadę. Pewnie nad tym zastanowię się dzisiaj wieczorem. Ale jutro na pewno jakiś kontakt czy jakiś melduneczek wrzucę z miasta, w którym jestem. No potem to już Skandynawia, portem do Świnoujścia i domek. Mam nadzieję, że w niedzielę już będę w domu. Taki jest plan, żeby w niedzielę wieczorem już być w domu. No i troszeczkę odpocząć po urlopie. <laughs> Przepraszam jeszcze raz, że ten live był nieplanowany o tej godzinie, że jest wcześniej, ale stwierdziłem, że to będzie najlepsze miejsce, tak jak wcześniej Wam powiedziałem. Trzymajcie się, niedługo się widzimy już u nas na miejscu w kraju, w Polsce. Papa, dzięki wszystkim za spotkanie. Cześć.